Halo, już jestem! Jesteście? Tato, Julian? Nikogo nie ma? O, ale super! Wolna chata, czas tylko dla mnie! W końcu mogę oglądać to, co chcę. Nikt mi nie będzie przeszkadzał. Wspaniale! O nie, no i koniec wolności. Ciekawe kto to. O nie, ciotka! Nie, nie chcę jej otwierać, ale chyba muszę. Schowam się za stołem i mnie nie zauważy. Haniu, nie chowaj się, otwieraj, nie mam czasu, szybciutko. O nie, zauważyła mnie, no świetnie, teraz muszę jej otworzyć. Wspaniale. Cześć, ciociu. Słuchaj, Tesy nie ma, Tesa jest w Nowym Jorku, rodziny nie ma, a ja zaraz muszę jechać do Paryża. Jak to i co, o co chodzi? Słuchaj, nie mamy czasu do stracenia, chodzi o mój butik. Potrzebuję po prostu pomocy, bo muszę lecieć do Paryża za dosłownie 2 godziny. Dlatego, Haniu, pakuj się szybciutko i chodź ze mną do mojego butiku. Potrzebuję twojej pomocy, szybciutko, raz, raz, raz. Ale ciociu, nie spodziewałam się tego, może mam inne plany. Dlaczego mam być w twoim sklepie? Oj, Hania, nie narzekaj, chodź, pakuj się, idziemy, pomożesz mi, potrzebuję cię. Dobra, dobra, poczekaj, muszę zapytać rodziców, dać im znać. O, jak ona się grzebie, szybko, Hanka. Tak, tato, ciocia, Potrzebuję pomocy, tak. Okej, dobra, do potem. Ciociu, dobrze, mogę iść, już wszystko załatwione, poczekaj. Dobra, jesteśmy, szybko wchodzimy. Oto mój butik. Boże, jak ty wolno idziesz, szybko, raz, raz, ruchy. O matko, jeszcze mnie pogania, już idę, ciociu. Co, pali się? Ale ona jest niemiła, nawet nie zapytała mnie o zdanie. Aha, to jej butik, tak, znam go. Nie mam tutaj dobrych wspomnień z tym butikiem. Dobra, dobra, raz, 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 szybciutko. Mam dla ciebie sukienkę, ponieważ w tych ciuchach nie możesz zostać, bo one są bardzo niemodne i w ogóle nie pasują do profilu mojego butiku. O nie, będę wyglądała jak Tessa. Poza tym kocham moją koszulkę z koniem. No to super, że będziesz wyglądała jak Tessa. Każdy chciałby wyglądać jak Tessa. Szybko, ubieraj się, raz, raz, raz. Ruchy, szybciutko. Dobrze, już, już. Matko, jak ona mnie pogania, oszalała chyba. <gasps> Ale ja wyglądam jak siostra Tessy. Fuj. Szybko, dziewczyno! O, dobra, w końcu jesteś. Nawet nieźle wyglądasz, serio. No, dzięki. Mam inne zdanie, no ale to twój sklep, ty rządzisz, okej.
Wyglądam trochę jak księżniczka. Dobra, Haniu, szybciutko, pokażę Ci takie podstawy. To jest kasa, tutaj wiesz, wpisujesz, co sprzedałaś. Halo, dzień dobry. O, klientka, Haniu, jak klientka przyjdzie, to masz być miła, masz mówić dzień dobry, witamy. Ciociu, spokojnie, ja umiem witać klientów, rozumiem wszystko, już możesz iść. Och, jeszcze nie mogę iść, jeszcze są ważne rzeczy, wszystko Ci muszę pokazać bardzo dokładnie. Tessa jest w Nowym Jorku, ja już muszę jechać, także szybciutko, raz, raz, raz. Słuchaj, tutaj musisz bardzo dokładnie zapamiętać. O matko, zaraz oszaleję. Poczekaj, ciociu, już idę. Zobacz, to są modelki, najbardziej sławne modelki w Playmobil City. Musisz je znać, znasz je? Jeżeli ktoś zapyta, to musisz im o nich opowiedzieć. Ciociu, no pewnie, że je znam, przecież byłam w Playmobil Next Top Model, tamta u góry to jest Romi, a te dwie też znam bardzo dobrze. Ach, no dobra, dobrze, niech ci będzie, dobra, ja wychodzę, ufam ci, nie zawiedź mnie, a potem dam ci trochę kieszonkowego. O, pierwsze rozsądne zdanie z jej ust dzisiaj. A ja zajmę się panią. Dzień dobry, jak mogę pani pomóc? No wie pani, idę na ślub i szukam sukienki. Ta mi się bardzo podoba. Ile ona kosztuje? Co pani o tym myśli? Szczerze pani powiem, jeżeli nie jest pani panną młodą, no to nie powinna pani ubierać białej sukienki na wesele. Co pani powie na tę? A jeszcze można ją skombinować z torebką. Na przykład taką. Co pani sądzi o takim zestawie? Jak się pani podoba? Według mnie super do pani pasuje. No, ma pani rację. W sumie nie pomyślałam, że nie mogę iść w białej sukience. Bardzo dobra rada, dziękuję pani. Super porozmawiać z kimś, kto ma doświadczenie. Okej, pierwsza klientka wyszła zadowolona. Dziękuję pani bardzo, bardzo mi pani pomogła, jestem zachwycona. Do widzenia i do zobaczenia. Ach, udało się, bardzo dobrze poszło. Czuję do tego powołanie. Będę świetną właścicielką butiku w przyszłości. A co ja mam teraz robić? A, dzień dobry, dzień dobry. O, następne klientki, dzień dobry. Czy to są bliźniaczki? Tak, bliźniaczki, dorosłe bliźniaczki, ale super. Dobra, wszystko tak jak uzgadniałyśmy, okej? Pani tutaj pracuje? Tak, pracuję, to jest sklep mojej cioci, ale dzisiaj jej pomagam, zastępuję ją tak właściwie. Ona jest chyba w Paryżu. Aha, czyli jesteś tutaj zupełnie sama w tym sklepie dzisiaj? My potrzebujemy bardzo wielu rzeczy. Wszystko nam pani musi pokazać. O, wspaniale! Jedna dziewczynka w całym sklepie? To są bliźniaczki, skąd się chyba znam, ale nie wiem skąd.
Podejdzie pani tutaj szybciutko, mam dużo pytań. Ojej, naprawdę klienci o to pytają? Nie wierzę. Powie mi pani, chciałabym taki łańcuszek, jak ta pani tutaj na zdjęciu. Ma pani takie coś? Tak, oczywiście, już pani pokazuję. Mamy też biżuterię, zaraz pani wszystko przyniosę. Wspaniale, wspaniale. Wszystko mi pani pokaże, chcę wszystko przymierzyć. Zaraz pani pokażę, tylko muszę to znaleźć, dobrze? Chwileczkę. O, tutaj mam zegarek, bransoletki. O, zobacz, wyjmuję całą biżuterię, zaraz ją schowamy do torby i tyle będzie z tej biżuterii. No pewnie. A ja już parę rzeczy schowałam, mam wszystko w torbie. Zobacz, mam już apaszki z jedwabiu, bardzo drogie. Mam już też kapelusz i bluzkę. <gasps> O nie! Co ja usłyszałam? One kradną! Przyszły nas okraść. Znaczy ciocie przyszły okraść. O nie, coś muszę zrobić. Chwileczkę, ja muszę iść po biżuterię. Dobrze, czekamy. Tylko przyniesie pani wszystko, wszyściutko. Tak, tak, zaraz wrócę, tylko muszę iść przynieść resztę rzeczy, dobrze? Bo jednak leżą w magazynie. Okej, mam tu moje rzeczy i telefon. Muszę zadzwonić na policję, oby szybko. Halo, tak, dzień dobry. Butik Bogackich. Nie mogę mówić głośniej. Błagam, przyjedźcie. Ale będziemy bogate, co? Tak, obrzydliwie bogate. Już wracam do pań. Mam tutaj wspaniałe sztuki dla pań. Mamy tutaj zegarek złoty, srebrny i biały. O, wspaniałe, chcę przymierzyć wszystkie. O, super, one są bardzo drogie. Widziałam je w necie za parę stówek. Ja też bym chciała przymierzyć, nie tylko moja siostra. Halo? Już, już pani pokazuje, oczywiście. Chwileczkę. Szybciutko, nie mamy czasu. Chcemy zobaczyć wszystko, wszyściutko. Ojej, gdzie ta policja? Szybko, niech już przyjadą. No, witamy, drogie panie. Mamy was na gorącym uczynku. Proszę pokazać, co macie w torbach. <gasps> Jak to w torbach? Proszę pokazać torby. Po dobroci. Na razie nic na siłę. Aha, aha, rozumiem. Perfumy, bransoletki, apaszki, kapelusz. Czy panie za to zapłaciły? Ej, ja znam te dziewczyny, to są przecież zdradzieckie bliźniaczki. Jedne z najgorszych przestępczyń w mieście.
O nie, nic nie zrobiłyśmy. Nic nie ukradłyśmy. Czy ta dziewucha zadzwoniła na policję? Och, dziękuję, że przyjechaliście. Tak się bałam, tak mi serce waliło. Dziewczynko, spisałaś się na medal. Bardzo dobrze, brawo. Wspaniała z ciebie obywatelka. Wszystko uratowałaś. Wspaniała robota, gratulacje. Aha, naprawdę dobrze się spisałam. Ukradłyby mnóstwo rzeczy za parę tysięcy. Ciotka by mnie zabiła, ale na szczęście zapobiegłam temu.